I am the rapture, I'm the destroyer, I am the cavalry, I am the poison, I am the powder.
To było celowe. Żeby w gridzie taki łatwy był drifting, ja pierdzielę. <laughs> Ups. Dobra, bo ja się z wami nie przywitałem. Cześć, jestem Diament, to jest Need for Speed Most Wanted. Gra płatna, co prawda ja ją pozyskałem za złoty osiemdziesiąt <laughs> chyba kiedyś w jakiejś promocji. I średnio jakoś miałem w nią czas grać. Nie zrobię z niej serii, bo wszyscy widzimy, jak wyglądają wyścigi. Może od czasu do czasu puszczę jakiś odcinek, czemu by nie, ale ostatnio mało się dzieje na kanale. A myślę, że całkiem spoko będzie pograć sobie w coś nowego. I teraz taka cisza. A ja się przekrzykuję, nie? Coś wygrałem. W ogóle przed chwilą jeździliśmy Challengerem S R T, czyli najpiękniejszym wozem na świecie, moim wymarzonym.
Ale nie oszukujmy się, to był samouczek. Raczej potem będzie ciężej. Nie wiem, kiedy to wrzucam, prawdopodobnie podczas mojej zajebiście długiej przerwy. Ponieważ w momencie, kiedy to nagrywam, już od tygodnia nic nie wrzucam. Po zakończeniu maratonu, a planuję sobie jeszcze z drugi albo nawet i trzeci tydzień takiej przerwy, ponieważ mam dużo zajęć w pracy, o której nie mogę wam jeszcze powiedzieć, ale prawdopodobnie ktoś z was to kiedyś znajdzie, bo już paru wa- z was mi groziło, jak gadaliśmy o tym na Discordzie. Ale no. Poza tym szykuję dla was małą zmianę na kanale, znaczy no w sumie troszeczkę ogromną zmianę na kanale,
All units, traffic reports possible sighting of suspect vehicle.
ale wszystkiego się dowiecie.
Unit required to verify. Over.
Niestety w chwili obecnej jest pierwszego września. Czuję wasz ból, to po pierwsze, a po drugie nadal od aktualizacji Call of Duty Mobile nie udało mi się zażegnać problemu wywalania się gry. Dlatego gra, w którą uwielbiam grać, niestety no nie pokazuje się na kanale. Zwłaszcza, że chciałem naprawdę sporo poradników zrobić po tej nowej aktualizacji, a już większość youtuberów je nagrała. Myślę, że i tak je zrobię, ale no niestety musicie na nie poczekać, bo w tej chwili nie nadaje się do grania w- dla mnie. A próbowałem już każdej opcji. No dobra, no ten samouczek jest trochę za łatwy, ale już bym się pościgał naprawdę. Auto jest piękne, ale wyścig... To jest w ogóle Charger chyba, to czym jeździ policja.
All units, eleven twenty-three, officer in need of assistance.
No, na pewno nie poznam, jak jest rozwalony.
Over.
To nie było specjalnie. Chargery też są piękne. Nie znam się na motoryzacji, ale jest kilka aut, które mi tak pasują. Aha. Przecież byłem pierwszy. Ja się z kimś ścigałem w ogóle? Nieważne. Jak słyszycie, inhalator powrócił. Ale mniejsza o to. Dobra, już coś się dzieje. Albo w sumie mogę zrobić z tego taką serię co niedzielę. Wrzucać po dziesięć minut gameplayu.
Myślę, że byłoby tak fajnie w sumie. Aha, więc stać mnie na to. I to kosztuje dwanaście tysięcy. Nigdy nie będę miał auta. Aha, i teraz odblokowałem to. <laughs> Zapłać, pewnie. Mikropłatności w grze są dostępne, aczkolwiek niepotrzebne, bo nie robił tej gry Tencent. No niby w P U B G i w kodzie też nie są potrzebne, ale te skiny są takie piękne. A ja jeszcze nie wykupiłem Battle Passa, no bo w sumie nie da się grać w koda, to po co mi Battle Pass? Okej, okej, okej. A czemu to jest tak łatwo? Są jakieś ustawienia trudności? Nie ma żadnych ustawień trudności. Ja chcę ciężej. Bez sensu.
All units, traffic reports possible sighting of suspect vehicle.
Tym bardziej mogę zrobić z tego serię.
Unit required to verify. Over.
Gra wyścigowa, do której się nadaje. Ale myślałem w sumie, żeby nie zrobić serii z Need for Speed Nitro. Wygląda podobnie, tylko jest tam strasznie dużo mikropłatności. Szukam właśnie gry multiplayerowej, wyścigowej, która miałaby dużo mniej płat-, mikropłatności. Nie mówię, że nie powinno ich być, bo jednak czasami mieć jakiś skin jest fajniej niż nie mieć, bo to wzbudza w twórcach kreatywność, nie ukrywajmy, ale... Aha. Aha. Ja tu sobie pierdolę o tym, jak jest łatwo, a mam czwartą na sześć pozycji. No dobra.
All units in the vicinity, we have an eleven twenty-three.
Troszeczkę przyspieszymy.
Unit down.
Nie pamiętam, kiedy wyszła gra, ale grafika nadal, no myślę, że robi wrażenie. I nie psuje mi się tak jak w Gridzie, co mnie dziwi.
Backup units have been detailed and are en route.
Ostatnio strasznie dużo gier mi się psuje na telefonie. Ja mam taki dobry telefon. Przynajmniej powinno być lusterko, tak myślę.
Be advised, roadblocks are being deployed.
Kiedyś trochę grałem w to Most Wanted, ale niestety gra nie ma za dużo kontentu oprócz wyścigów.
All units, eleven twenty-three. Officer in need of assistance. Over.
Więc myślę, że dziesięć minut na odcinek takiego mojego switaśnego pierdolenia, może o czymś porozmawiania będzie dobre.
All units, backup is en route to your location.
Żeby sobie tak od czasu do czasu gameplay w tle leciał i wiedzielibyście, co u mnie gra. Albo co nie gra. Jak przez większość mojego życia. Dobra, muszę wygrać ten wyścig i kończymy odcinek. Ziomuś. Ziomuś. Przepuść mnie. Mam pierwszeństwo z tym kurwa youtuberem. Nie, on to wygrał. Jestem z Polski, ta Lancia bardziej mi przypomina golfa niż cokolwiek. Nawet golfy na ulicy, więc... Zwłaszcza taki rozwalony. No dobra, no to ten mecz... Przy... Ten wyścig przegraliśmy. Wrzucam ten odcinek tak o totalnie z dupy, tylko żebyście mieli świadomość tego, że niestety jeszcze żyję i co się dzieje na kanale, czemu nie wrzucam filmów, więc to tyle. Możliwe, że zrobię z tego serię, chociaż nie obiecuję, chociaż pewnie zrobię. Zawsze będzie się coś działo na kanale, czemu nie wpieprzmy wszystkiego więcej. Zawsze spoko. Zapraszam do subskrypcji, bo na tysiąc subów szykuję dla was coś zajebistego, a już niewiele zostało. I do wbicia na Discord, bo tam macie wszystkie informacje o mnie na bieżąco. Dzięki za oglądanie i do następnego.